Witam wszystkich na moim kanale, nazywam się Roman Białas. Kanał ten stworzyłem z myślą o tym, żeby opowiadać o wagonach ciekawych, które były używane dawniej, które zostały już wycofane z eksploatacji, ale wtedy, kiedy były używane, było tych wagonów stosunkowo mało i myślę, że warto przypomnieć sobie o nich, o tych zapomnianych konstrukcjach, bo były na tyle ciekawe i nietuzinkowe, że według mnie zasługują na uwagę, na uwagę i opowiedzenie ich historii oraz omówienie konstrukcji. Także w dzisiejszym odcinku będę chciał przybliżyć konstrukcję i historię jednego z wagonów, który był używany na P K P po wojnie w okresie P R L u. Jest to wagon, który był używany bardzo rzadko, o bardzo specyficznej konstrukcji. Mianowicie chodzi o więźniarkę. Jest to wagon typu sześćset dwanaście N. N oznaczała literka. Ta literka oznaczała to, że był to wagon przeznaczony do przewozu więźniów. Podobnie jak i wagony, które były oznaczane literą R, były to cysterny. Litera R wzięła, wzięła z francuskiego słowa rezerwuar, czyli zbiornik. Tak samo wagony kryte miały literę K, platformy P, więc więźniarki dostały oznaczenia N. Tak jak już wspomniałem, jest to, jest to wagon o oznaczeniu sześćset dwanaście N. Jest to konstrukcja niemiecka z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. Wagon ten wygląda tak, jakby był zrobiony na podstawie wagonu osobowego. Nie. Ten wagon został zrobiony... Ta konstrukcja w ogóle była dedykowana pod wagon więzienny. Nie jest to przeróbka żadnej osobówki, żadnego boczniaka, czy w ogóle wagonu do przewozu pasażerów. Jest to, jest to konstrukcja typowa pod więźniarki. Tu właśnie z zewnętrznej strony za każdym tym okratkowanym oknem znajdowała się taka mała celka, mały przedział jednoosobowy. Także wszyscy więźniowie, którzy jechali w tym wagonie, byli od siebie oddzieleni ścianką, kratą. Wyglądało to w środku tak, że wagon miał po środku długi, długi korytarz, tak jak idzie ten świetlik, który prowadził od jednego czoła wagonu do drugiego czoła. I po bokach były przedziały, tak jakby powiedzmy, powiedzmy, że przedziały jednoosobowe dla każdego więźnia.
Po każdej stronie wagonu mieściło się po siedmiu więźniów. Ósme okienko była to taka prymitywna toaleta. Wagony te, jak już wspomniałem, były używane po wojnie dosyć krótko w okresie P R L-u. Służyły głównie do przewożenia więźniów pomiędzy zakładami karnymi, a oraz do przewożenia więźniów z zakładu karnego do miejsca.
Jedyne co pracy.
Pamiętam też, to miałem znajomego, który był strażnikiem więziennym. To właśnie kiedyś mi opowiadał, że taką, taki wagon kiedyś widział, yy, i on głównie gdzieś stał, ale to już były może lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, gdzieś na bocznicy w Szczybnicy ko-, około Tarnowskich Gór. Z tego, co on sobie przypomina, to stały tam takie dwa wagony. Nie wiem, czy te, dokładnie tego typu sześćset dwanaście N, ale na pewno były to więźniarki. Te wagony wycofano z, głównie z tego powodu, że pomału za, zaprzestano przewożenia więźniów y, drogą szynową, a głównie zaczęli przywo-, przewozić już ich y, samochodami, też więźniarkami. Także te wagony już później nie znalazły szerszego zastosowania. Szkoda, że się taki żaden już nie uchował. I ja sobie za to postanowiłem zrobić taki wagon w skali jeden do trzydziestu dwóch. Jest to model autorski. Bazowałem się tu na modelu w skali H zero firmy Brawa oraz na planach konstrukcyjnych oraz na zdjęciach. Zdjęć tych ze względu na, wiadomo, na prawa autorskie nie chcę pokazywać. Jedyne, co tutaj zobaczycie, to ten mój model, który w miarę jest dość chyba dobrze zrobiony. No ale tak ten wagon wyglądał, no, no. Coś podobne jakby bagażowy, ani to osobowy. No, konstrukcja dość specyficzna. Według mnie on zasługuje na uwagę, żeby przypomnieć jego historię i przybliżyć w ogóle konstrukcję i funkcjonowanie tego wagonu. W tym odcinku to na razie wszystko. Spotykamy się w kolejnym z nowym wagonem, również ciekawym. Także na dziś to tyle. To do następnego.